Alina Fegler-Kotkiewicz, prezes Stowarzyszenia EDUQ. W stowarzyszeniu zajmuję się wszystkim, a w bazie jestem koordynatorem działań animacyjnych. Prowadzimy jakby dwa działania w projekcie. Pierwsze to jest punkt wsparcia seniorów, drugie punkt wsparcia rodzin. Co się w tym kryje? W punkcie wsparcia seniorów to przede wszystkim wsparciem obejmujemy 20 osób, 20 starszych osób. Oni w ramach tego mają warsztaty codzienne z animatorem, mają codziennie drugie śniadanie w bazie. Co jakiś czas mają wyjścia, warsztaty, wyjazdy do kina, teatru, czyli imprezy kulturalne i integracyjne.
No, nasza baza została stworzona tutaj, nasz ten klub, 3 lata temu. Mamy różne zajęcia. To wszystko zależy od tego, jaki mamy natchnienie, nastrój. Mamy też spotkania z dziećmi z przedszkola, mamy swój chór.
Dla nas jako seniorów najważniejsze to jest, że spotykamy się codziennie.
Tak.
Jest możliwość wyjścia z domu i pobycia razem w swoim towarzystwie, no nie siedzenia w domu samemu.
Nie to raz w tygodniu, czy 2 razy w tygodniu, tylko spotkania mamy, które się rozpoczynają już pięknym śniadaniem. <laughs> Przy tym sobie porozmawiamy, powspominamy.
Po prostu mamy taką potrzebę, żeby się spotkać razem. Wiadomo, wszyscy jesteśmy emerytkami, a siedzenie w domu, szczególnie wiele osób jest samotnych i oni potrzebują tego kontaktu z drugim człowiekiem. I tu przychodzimy bardzo chętnie, jak nieraz różnie bywa, tam zachoruje nasza pani prowadząca, to my już, o, nie ma kto z nami prowadzić. Jest po prostu wspaniale. W ogóle się bardzo lubimy, wszyscy są bardzo uczynni, jeden drugiemu pomaga dużo.
Są wolontariusze, którzy nam też bardzo dużo pomagają.
Pomagają, tak.
Przy tym uczą się języka polskiego,
Wypełniają czas.
Oni jak wejdą, to machamy i po prostu rozmawiamy.
ale najszybciej mówią, ja ciebie kocham.
O, ja ciebie kocham.
To najszybciej.
Albo jak się masz? Jak się masz?
Jak się masz, tak.
To jest dla dzieci ważne, dla rodzin, ale chyba wydaje mi się, że najbardziej istotnym jest to miejsce dla seniorów. No, z racji swojego wieku, z racji tego, że żyją samotnie, tak? Tutaj znajdują taką enklawę, takie miejsce, gdzie mogą się spotkać, gdzie mogą porozmawiać, wiedzą, że każdy ich wysłucha, mogą po prostu cieszyć się towarzystwem, co akurat w przypadku osób starszych ma bardzo, bardzo duże znaczenie.
To jest nasza potrzeba, żeby tu przebywać, żeby nie być samym w domu.
To jest nasze życie całodzienne, powiem.
O, taka potrzeba, radość, zadowolenie z tego, że my mamy możliwość tutaj przyjścia.
Czy potrzebujemy jakiejś pomocy? Na przykład są osoby, które mają problemy z komórką, nie potrafią sobie poradzić z tymi wszystkimi rzeczami, więc tutaj szukamy pomocy.
Czy wypełnianie jakichś druków, no, do pomocy tam.
Tak. I uczą tego nas, a szczególnie mnie, bo ja dziś wiem, a jutro nie wiem. <laughs>